Siemaneczko widzowie, z tej strony Elzard, witam w kolejnym odcinku od dziesięciu ziko do kozy, czyli tak naprawdę od dwóch dolarków z kawałkiem. Jak co odcinek możecie mnie wygrać skiny, dzisiaj wygrane są dwa five seveniki, co trzeba zrobić, żeby wygrać jednego z nich? Łapka w górę, sobie komentarz i fajnie się wbili na stronkę z kodem ELZARD. Z moim kodzikiem macie bonus powitalny i dwadzieścia procent przy doładowaniu, do tego i póki co jeden konkurs, ale tych konkursów niedługo będzie dużo. Ktoś wygrał! Ktoś wygrał konkurs na kosy. Gratuluję serdecznie, myślałem, że nikt tutaj wygrał, ale tutaj Teju wygrał, gratki, gratki, kocka za darmo, więc widzowie, ja niedługo dokładam dwa, tutaj za dwa dolary, żeby będzie doładować z moim kodem, niedługo dokładam nowy giveaway, więc nowy giveaway, yeah! I będzie można zgarniać co dużo skinków, więc wbijajcie z moim kodzikiem dodatkowo. E, mnóstwo metod, e, możecie sobie levelować konto, za levele są dodatkowe ciekawe rzeczy, free case'y, nie tylko, mnóstwo ciekawych rzeczy, tym wyższy level, tym lepszy free case, więc no naprawdę tutaj e, dużo ciekawych rzeczy, e, a my dzisiaj lecimy od dwóch dolarków z kawałkiem do kosy. Widzowie, zapraszam was też na inne odcinki, bo co odcinek z tej serii można wygrywać skiny, więc widzu, próbuj, próbuj swojego szczęścia. E, nie wymagam grania na stronie, ale oczywiście jeżeli macie chociaż wpi-, macie, miejcie chociaż wpisany mój kodzik ELZARD na CaseHugu, bo to oczywiście, e, zawsze pokazujecie moje, dla mnie wsparcie. E, i wiadomo, jeżeli wbijacie z moim kodzikiem, to bardzo dziękuję, bo mi to pomaga. Więc, e, widzowie, zapraszam też na inne właśnie filmy po-, z CaseHuczka, żeby zgarniać sobie skinki, e, i pamiętajcie o trade lineczku, żeby wam działał, bo inaczej wam nie mogę rozdać skina, więc pamiętajcie o tym, a my, no co, bez tu przedłużania, lećmy z tą bitwą, lećmy z tą batelką, spróbujmy tutaj, e, naszego szczęścia, może dzisiaj nam się, e, tutaj uśmiechnie, no ja oczywiście trzymam kciuki, że dzisiaj będzie, o, a to nie między nami, już myślałem, że między nami, a to nie jest niestety między nami losowanie, szkoda. Ej, ale te ogólnie rytua-, rytuale są bardzo fajną skrzynką, podoba mi się, ale nie będę jej tak cały czas męczył na odcinku, żeby wiecie, nie zamulać tylko tej skrzynki. Znaczy nie mówię, że mam jakieś super dużo możliwości za te dwa dolary, e, z groszem, ale naprawdę da się tu skombinować mocną bitwę i wydaje mi się, że to jest ta mocna bitwa. Te trzy skrzynki, cztery osoby, to jest to. To jest to, widzę, na co czekałem i wydaje mi się, że to jest mocarne. Spróbujmy tego. Wydaje mi się, że to jest to. Właśnie dodatkowo dostajecie też te diamenciki. Te diamenciki możecie wymieniać. Okej. Znaczy, zobaczycie, zobaczycie, tak one działają i obczaić sobie. Dobrze, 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 dobrze. Naprawdę dobry drop. A W P Duality. Teraz tylko tego nie zwalić, żeby nikt koronki tutaj nie dostał. Dobrze, ej, jest dobry run. Skrzynia Nitro. Chyba to mamy. O kurwa, jeszcze giga dobry drop na koniec. No i widowie, dziesięć dolarów. No, z dziesięciu dolarów to nam się naprawdę wiele razy udało zrobić kosę, więc naprawdę to się dobrze zapowiada. A jakbyśmy zrobili coś takiego i dołożyli na przykład kilka skrzynek po dolarku. No, to może być całkiem dobre. Spróbujmy coś takiego. osiem aż skrzynek, no widzowie, i tu nam się szykuje naprawdę gruba bitwa. Gruba bitwa się szykuje. E, zobaczymy, co tutaj z niej, mm, poleci. No, mam nadzieję, że coś dobrego. Ale czy tak będzie, to zaraz tutaj, e, zobaczymy.
Okej, no póki co bot i samo nas dominuje. Ta wupa, kurczę, koronka mi się jakaś przydała i tu naprawdę przydałoby się dużo farta. Z dwie koronki i z dwa giga dobre dropy, ale czy tak będzie? Chyba będzie ciężko, widzu. Chyba będzie naprawdę ciężary, żeby tak, tak się stało. Znaczy, nie będę oszukiwać, tutaj podświadomie liczę, ale chyba niestety miniemy się z tą bitwą i może będziemy się mogli tylko oblizać. A no niestety ona wpada na konto bota i samu, czyli naszego głównego oponenta. No cóż, no cóż, czasami tak bywa, ale spokojnie, zrobimy sobie jeszcze podejście. Może teraz troszkę tańszych skrzynek. Kurczę, jest starszy, trochę mnie poniosło. Coś takiego. pięć skrzynek, sporo. Dobra, i zróbmy tak. To jest jedynie dziesięć ziczko, więc tak naprawdę, no dużo siłą rzeczy to nie jest. Nie oszukujmy się, dziesięć ziczko to nie są jakieś e, miliony, a może coś się nam uda wyciągnąć. Zobaczmy, bo wychodzimy na prowadzenie, na prowadzenie wychodzimy. E, Utrzymajmy tą przewagę, utrzymajmy tą przewagę. czterdzieści centów jest przewagi. No nie jest to duża przewaga. Nie, koronka. Niestety. I bot Stewie, tak? Bot Stewie? Ej, ładna wygrana, dziewięć czterdzieści. No ładne wygrane, to około dyszki można wygrać z tych dwóch dolarów z kawałkiem tak na luzie. Wiadomo, jak szczęście tutaj wam pokażę, pokaże się, no to tak naprawdę e, z tych dwóch dolarków możecie zgarnąć dużo, dużo e, więcej. A wam, widzowie, was odprowadzę też na inne filmiki. Strzelcie pilnie suba e, i odbierajcie sobie pilnie te free case'y, bo tu jest od zawalenia darmowych skrzynek, tym wyższy ten level, tym tutaj więcej tych darmowych skrzynek można sobie otworzyć i, i lepsze, więc naprawdę przypominam, to macie jakieś darmowe Discordowe i tak dalej, więc też polecam. No i co, zapraszam was też na inne odcinki, tam też można wygrać skiny i życzę miłego dnia przede wszystkim. Trzymajcie się, cześć, cześć.